Pytamy przechodniów o opłaty za śmieci. Wiosenny jarmark na zamku. Kolejna odsłona projektu Stowarzyszenia Spektrum. Przed nami majówka. Dzień dobry, mamy wtorek, dwudziestego dziewiątego kwietnia, Joanna Jędraszczyk-Kałwak. Zaczynamy Wiadomości Raciborskie. Dziś radni miejscy debatują na temat wysokości opłat za gospodarowanie odpadami. Z dwudziestu jeden złotych miesięcznie mają one wzrosnąć do dwudziestu siedmiu za osobę. O sprawie jest głośno w politycznych kręgach, a my sprawdziliśmy, co na ten temat sądzą zainteresowani, czyli sami mieszkańcy.
No tyle, ile osób mam zameldowanych, tyle płacę za śmieci. dwadzieścia jeden złotych to nie są duże pieniądze faktycznie, ale no ale ludzie nie, nie segregują śmieci i dlatego pewnie będziemy mieli podwyższone.
Wszystko y, drożeje y, tego, także
A ile pani płaci obecnie za śmieci? To dużo?
na cztery osoby y, płacę, y, także y, dużo.
Ja nie mieszkam w Raciborzu, jeszcze nie.
A gdzie pani mieszka?
<laughs> W województwie opolskim.
I jak tam wyglądają opłaty za śmieci?
Yy, znaczy podniosło się teraz, znaczy stawka teraz jest inna, wyższa. Ale wie pani, że nie pamiętam, dwadzieścia dziewięć? Chyba dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć złotych jest tak, tak od osoby, nie?
Jak wyglądają opłaty za śmieci w Holandii?
E, opłaty za śmieci są uzależnione od ilości mieszkańców. E, rocznie, no my mieszkamy w trójkę, no to nas to kosztuje łącznie z podatkiem za e, własność mieszkania, no około tak tysiąc trzysta euro rocznie.
W Raciborzu ma wzrosnąć ta opłata. A jak to wygląda w Pszowie? Ile pani płaci za śmieci?
dwadzieścia jeden. Mieszane. A my segregujemy. Ale segreguje tylko starsze pokolenie, a młodsze pokolenie. Idzie mężczyzna dwa metry wzrostu, yy, worek ma potąd. Co w tym worku może być? Wiadomo, no.
Wiadomo, że y, muszą być y, papiery, y, szkła i osobno y, to przesegregować tego.
U nas na przykład w kontenerze to widać, że jest dużo osób, które wrzucają do tych, co tam jest, butelki, plastiki, te. Są też takie osoby, ale jest bardzo dużo, co są wrzucane, niesegregowane też.
A jak wygląda ta segregacja w Holandii?
E, no raczej segregujemy, no i przede wszystkim my mamy te automaty zwrotne na butelki, więc to jest, to jest główne źródło dochodu dzieci. <laughs> Że coś ten deseń po prostu, oni zawsze czekają, aż się butelek nazbiera, zwracają i mają dodatkową kasę za to, więc butelki, puszki, małe butelki, za wszystko. Także to jest, to jest duża zmiana. I czekam, aż będą w Polsce, bo aż się serce kraje, jak to trzeba wyrzucać.
No myślę, że to nie będzie jakaś krzywda dla nas. Ta podwyżka po prostu musi być, bo dwadzieścia jeden złotych to naprawdę była taka cena Taka, taka troszkę niska chyba.
Ja uważam, że no musi się płacić po prostu. Taka jest kolej rzeczy, no i nie widzę, dlaczego ludzie mieliby być niezadowoleni. Coś z tymi śmieciami trzeba robić, prawda? Śmieci jest coraz więcej. Ja uważam, że opłaty są jak najbardziej potrzebne, a ludzie są zawsze niezadowoleni, prawda? Jak są, jak się ceny zmieniają, to ludzie są we wszystkim niezadowoleni, prawda?
W sobotę dwudziestego szóstego kwietnia Zamek Piastowski w Raciborzu zamienił się w kwietny ogród. Na dziedzińcu odbył się wiosenny jarmark. Zobaczcie Państwo, jak to wyglądało. Zamkowy jarmark kwiatów w tym roku przybrał zdecydowanie szerszą formę. Do udziału w wydarzeniu zaproszono przede wszystkim producentów sadzonek z naszego regionu. Sprzedawcy oferowali kwiaty i zioła, a także rozsady warzyw i kwitnących obecnie truskawek. Zakupy stworzyły też możliwość do wymiany doświadczeń w zakresie ogrodnictwa, a plantatorzy chętnie służyli swoimi radami. Tymi dzielili się także leśnicy z Nadleśnictwa Rudy Raciborskie, którzy również przygotowali swoje stoisko. Poza roślinami na dziedzińcu nie brakowało także ozdób i akcesoriów do ogrodów. Ponadto zadbano o stoiska z rękodziełem. Okazją do wystawienia swoich produktów miał także warsztat terapii zajęciowej. A ponadto zdrowe, naturalne produkty i atrakcja dla dzieci. Dmuchaniec sprawił, że najmłodsi byli zajęci, a dorośli mogli skupić się na zakupach. Organizatorzy zorganizowali także bazarek rzeczy używanych. Mieszkańcy mogli sprzedawać i wymieniać przedmioty, które nie były im już potrzebne. Potrzebne natomiast okazały się stoiska gastronomiczne. Po zakupach zamkowi goście chętnie korzystali z dobrodziejstw kuchni polowej. W niedzielne przedpołudnie przedstawiciele Stowarzyszenia Spektrum wybrali się na przyrodniczy spacer po Arboretum Bramy Morawskiej. Ekologicznym akcentem zakończyli realizowany przez siebie projekt. Kwiecień to miesiąc świadomości autyzmu. Stowarzyszenie Spektrum, które jednoczy rodziców dzieci w spektrum, przygotowało na ten czas akcję pod nazwą Spektrum jak malowane. Jej zwieńczeniem był spacer integracyjny w Arboretum Bramy Morawskiej, który odbył się dwudziestego siódmego kwietnia. Członkowie stowarzyszenia oraz zaprzyjaźnione z nimi osoby spotkały się na parkingu przy średniowiecznym grodzie, a następnie w towarzystwie Elżbiety Skrzymowskiej, dyrektor Raciborskiego Ogrodu Botanicznego, spacerowali ścieżkami edukacyjnymi. Była to okazja do zdobycia wiedzy na temat przyrody arboretum. Dla dzieci niezwykłą atrakcją była wystawa Mieszkańcy lasu w skali makro, która po zimowej przerwie powróciła na alejki ogrodu.
Punktem kulminacyjnym akcji było posadzenie drzewa świadomości autyzmu. Zlokalizowano je w okolicy mini zoo w leśnym kąciku Malucha. Od czwartku wielkie majówkowe odpoczywanie. Nie wszyscy mogą sobie pozwolić na wyjazd poza miejsce zamieszkania, ale to nie oznacza, że trzeba spędzić ten czas w domu. Przedstawimy Państwu kilka pomysłów na spędzenie czasu w naszym regionie. Pierwszego maja obchodzimy Święto Pracy. To Międzynarodowy Dzień Klasy Robotniczej ustanowiony w Polsce dniem wolnym od pracy pierwszego maja roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego. Dwa dni później obchodzimy natomiast Święto Konstytucji trzeciego maja. W tym roku wypada w sobotę, ale dla osób na etatach oznacza to, że mogą odebrać dzień wolny od pracy na przykład w piątek drugiego maja. Mamy zatem naprawdę długi weekend, a ten warto spędzić na terenie powiatu raciborskiego, bo nie brakuje tu atrakcji. Z dziećmi warto wybrać się do Ogródka Jordanowskiego. Na największym placu zabaw w mieście czeka wiele atrakcji dla najmłodszych, ale też doskonałe miejsca do wypoczynku dla dorosłych. Dobra zabawa i wypoczynek gwarantowane są też na miejskich bulwarach, gdzie przy dobrej pogodzie można nawet plażować. Kolejny punkt na mapie miasta, który warto odwiedzić, to Arboretum Bramy Morawskiej. Zaczarowany ogród, ścieżki dydaktyczne i oczywiście mini zoo dostępne są bezpłatnie codziennie od świtu do zmierzchu. Aktywnym mieszkańcom naszego regionu polecamy wyprawy rowerowe. Także na dwóch kółkach można dojechać do rezerwatu przyrody Łężczok. Warto odwiedzić to miejsce, bo o tej porze roku wygląda niezwykle zachęcająco. Czeka tu na turystów dzika przyroda i cisza, która pozwoli odpocząć od miejskiego zgiełku. Podróżując po powiecie raciborskim nie sposób ominąć Rud, gdzie znajduje się pocysterski kompleks klasztorno-pałacowy. Do gminy Krzyżanowice warto się wybrać, by zobaczyć graniczne meandry Odry czy ruiny pałacu w Tworkowie. Tu warto też pospacerować w przyzamkowym parku czy nad stawem Trzeciok. Zachęcamy także do odwiedzenia wież widokowych. Te w naszym regionie zlokalizowano między innymi w Tworkowie, Pogrzebieniu czy Pietrowicach Wielkich. W wolne dni można także zwiedzić Zamek Piastowski czy odwiedzić Raciborskie Muzeum. Aby dobrze spędzić czas, nie trzeba daleko wyjeżdżać.
Stacja Miejska Racibórz.
W stacji miejskiej weekend zaczynamy już czwartkowym karaoke.
Zapraszamy w każdy czwartek od dwudziestej do pierwszej w nocy.
Impreza okraszona nie tylko dobrą zabawą, ale także wyśmienitym towarzystwem i wyszukanymi koktajlami.
Już ósmego maja rusza The Voice of Stacja Miejska.
Konkurs karaoke z wyjątkowymi nagrodami.
Zapisy trwają do trzydziestego kwietnia.
Nie czekaj, zapisz się już dziś.
Formularze zgłoszeniowe oraz regulamin dostępne w lokalu.
I na stronie w w w kropka stacja miejska kropka p l.
Przyjdź na karaoke i zostań głosem Stacji Miejskiej.
Nie może cię zabraknąć. Zapraszamy. Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę udanego popołudnia. Do zobaczenia.